Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Marcin, a to jest nasze centrum recyklingu. W dzisiejszym odcinku e, podejmiemy próbę, bo sądzę, że nam się nie uda, ale podejmiemy próbę przerobienia plastiku i metalu na te sztabki i na granulat. Dużo potrzeba. Może się uda, może się nie uda. Zobaczymy, jak to mówią, czas pokaże, czas pokaże. Szkoda, że te oferty nie są jakieś większe, po dwieście kilo czy coś, nie? Ale może się uda, no ale to... Dobra, to akceptuj, jest dużo metalu. Organiczne teraz. Wszędzie organiczne. O, tu jest plastik. dwa, cztery, pięć, sześć wziętych. Dobra. Eee, może tutaj coś będzie. Oczywiście, no. Jak żeby to mogło być łatwo. No, jedna z plastikiem, nie? Trudno. Targujemy i lecimy. Tych ze szkłem nie biorę. Nie będę latał za tym. Te jeszcze wezmę. Jedną będę musiał ja polecieć, a resztę chłopaki, nie? Dobra. I jeszcze tą. No i super. Dobra. To rozdać trzeba. I w drogę. No i okej, sobie zostawiłem mam taką najmniejszą. No ja swoje już e, skończyłem. Dajcie, chłopaki. Rozładujcie. No i trzeba, e, trzeba czekać, aż przyjadą, bo nic nie zrobię. Chyba że zakupię tą jedną maszynę. Plastik, metal czy drewno i szkło. Na razie drewno i szkło. O, to sobie w tym czasie zobaczymy, co ona oferuje, nie? O, pięknie. E, dobra. Stań gdziekolwiek. E, teraz tak.
Aha, stopione szkło i płyta. A co my potrzebujemy do tamtych licencji? Płyty potrzebujemy. A, niedobrze, ale szkła nie potrzebujemy. Jeden plus. Hmm. Niedobrze. O, drewno jest. Dobra. Dużo? szesnaście. No, nie za dużo. Ale dobra, niech się robi. Dobra, maszyno. Ja ciebie przestawię. Przestawię na razie tak. I o, załaduję cię szkłem. Tak, bardzo dobrze. I tych kilka płyt, co tutaj wyjdzie. A, i stamtąd mogę jedną płytę wziąć. O, wózek. Szkoda, że nie można jakiegoś upgrade'u wózka zrobić. Żeby to nie był ręczny, tylko jakiś elektryczny czy coś. Dobra, tutaj. Chodźcie płyty. I zobaczymy, co my możemy. Ramki. Pudełka na biżuterię. A może zrobimy kilka słoików. Takie pięć. Idealnie, nie? O, i niech robi. I zobaczymy. Stań tu. No, proszę, jakie fajne. No zobaczymy, ile kosztują takie słoiki. Rynek. Tutaj hybryda. O. No ładnie, ładnie. Bardzo ładnie.
A tam coś jest na magazynie? Jest. O, to mogą odstawić roboty. Proszę. I może da się to sprzedać. Wy powinniście gdzieś tą bazę tutaj mieć. No gdzie tam? No, dawaj. O, i czterdzieści dwie sztuki. Dobra, paletka tu. czterdzieści dwie sztuki, to może coś będzie tutaj. Gdzie to jest? Tu. Aha, czterdzieści. O, jest! Idealnie. Targuj się. A ja powiem tyle. O, nieźle, nieźle. I dwie dyszki wpadło. To jeszcze mamy chwilę, zanim yy, zjadą nasze, nasi, nasi zbieracze. Nie, tu porządek tu robić. No można zrobić. Yy, jak to sprzedaj, sprzedaj. Gdzie to jest sprzedaj? R-ką. Dobra. Tak. To zrobimy przemeblowanie. Stań tutaj. O, te też po, posprzedajemy. Tak. O, i super. Dobra. Tak. O, i ty chodź tu. I teraz można zrobić tak, że o, nie będzie trzeba tyle chodzić. Tak, to jest dobry pomysł.
Chodź ty. Tutaj. Ty tutaj. Ok, plastik. I... A, drewno i szkło jeszcze. Dobra. Jak to wygląda? O, to może teraz popoprawiam trochę. O, tak do, do granicy. Tak. Ojej. Ty od, odjedź tu. I jeszcze drewno. Dobra. I ty tu. Bardzo dobrze. Ale tu się zrobił bałagan, tak delikatnie mówiąc. Chodź. I teraz pytanie, czy można te taśmociągi jakoś łączyć? <clears throat> Dobra, daj jeden tu i żeby on na przykład tu skręcał. Hmm. A, i tak trzeba przestawić. Dobra. No, a zmień to działa? O, o, a co? O kurczę. Można. Eee, no bajka. To dobre. O, i przyjechali. Dobre. No nie, no to, to trzeba zmienić koncepcję trochę. Oj. No to tego to ja nie wiedziałem. To trzeba sobie kartkę naszykować i to jakoś rozplanować. No. To było szkło i drewno. Czyli tu by... Chociaż to nie. Najpierw to i tak musi być ta maszyna. No.
Tak. Ciebie ta, w takim razie wezmę tu na chwilę. I drewno. O, tak. Teraz ciebie. Jest. Jedną sztukę tu. I teraz tak. A tu są mijanki jakieś. A, że tu rozchodzi się na różne strony. Dobra. Aha, i teraz trzeba będzie pod to ustawiać drugą maszynę. W ogóle ty w złą stronę idziesz. Mhm. Dobra. To to usuniemy. To chwilowo gdzieś tu. Eee, I tak, jeden tu. Tutaj dasz tak, ale jakiś taki, żeby się łączyły. O, bardzo dobrze. <laughs> Dobre. Dobre, dobre. I teraz tak, stąd. O. Tak. Dobrze jest. Prawie dobrze. O. No, tak. Tak, będzie git. Jezu, ja nie tą maszynę wstawiłem. Dobre, dobre, dobre. I ta też nie jest dobra, nie? No nie. Przecież ja te maszyny wziąłem. Ee, pożyczyłem tam. No to cała konstrukcja Dobra, ale jest jakiś zamysł, nie? No i to sobie będzie szło jedno i drugie. I tu będą dwa wjeżdżały do tej maszyny. A i będzie produkować słoiki, czy tam jakieś inne ramki. Ale dobra, chłopaki już chyba kończą. Zostało wam tam coś jeszcze? Czy już wszystko? Wszystko. Dzień dobry. To teraz Brandon musi to posortować. Sortuj, kolego, zobaczymy, ile wypadnie. O, trochę wypadło tego plastiku. O, i metalu. No, bardzo dobrze, bardzo dobrze. To ja to tak na szybkości wrzucę. Ten plastik, metal niech się robi. Reszty nie wrzucam, bo może już nie będzie trzeba. Metal chodź. Tak. Niech to się produkuje. I jak się to wyprodukuje, to się zobaczymy. Oj dobra, w międzyczasie ja już te e, dwie maszyny tutaj zamontowałem. Ukradłem stąd. O, jedną stąd, drugą stąd. I zostało osadzić tą piękną, ale tu moment, bo ta przeszkadza. Ojej. Bo ta przeszkadza. E, dobra. Chodź. I tu jakoś, jakoś, takoś. O, będzie dobrze? Nie. Jeszcze kawałek. O! I pięknie. Tak. To jeszcze... Yy, o Jezu, o dobra. Już myślałem, że się cała podniesie. Mamy to. A, bo tu trzeba włączyć i... A ja nie wrzucałem nic. A, zakręciłem się. Dobra, organiczne też wrzucę. Niech się robi. Dobra. I teraz tak. Szkło.
O, samo robi, dobra. Okej. Chodź, drewienko. Siup. O, i od teraz można obserwować. Tu, z góry. Jak to działa. No działa. No. Piękna sprawa. Tylko to mogłem przekręcić i puścić tutaj. No ale to do przerobienia, dobra. To prototyp na razie. O, paletę od razu. Tak. A, tutaj trzeba wybrać. To na razie rób słoiki. Niech się robią. No przeskocz, przeskocz. A, i trzeba zobaczyć, czy się tutaj wszystko skończyło. sześćdziesiąt sześć. Tak. I teraz na tą paletę. Też zabierzcie, zabierzcie to wszystko. To człowiek zobaczy, ile, ile jeszcze brakuje. Hmm. A, bo tu są małe. Ok. A tu teraz średnie są zrobione? Tak, średnie. To rób już średnie. Okej, okej. To już... O! Można na paletę ułożyć słoików parę. Czegoś zabrakło już? Tak, chyba szkła. Tak, mało szkła jest. Ale ważne.
Ale to bałagan. Ale to jeszcze ten odcinek, może następny i już będzie porządek. Dobrze, że to udało się odkryć, że można tak pięknie układać te taśmociągi. To zmienia postać rzeczy. To jest game changer, jak to się mówi, tak? Okej, no jak się tam doprodukuje. Ja lecę spać i widzimy się już w następnym odcinku. Jeśli się podobało, to dajcie łapkę w górę. I na razie, cześć.